Skąd kurna, skąd kurna?
Wow.
No, I can't stream. My this shit internet. I'm moving to fucking Somalia! I can't deal with it! I'm playing fifty ping you, one fifty fucking ping enemies, and I've got fucking Somalian ping!
Też masz taki ping, a grasz na Europie? No to masz farta, bo z pomocą przychodzi UUBooster. UUBooster optymalizuje twoje połączenie i umożliwia zmniejszenie pingu w grach. Jest bardzo łatwy do użycia. Wszystko, co musisz zrobić, to kliknąć instaluj, zarejestrować się i wybrać grę, którą chcesz zboostować. Możesz nawet wybrać dokładny serwer, który chcesz zboostować. Jest dużo gier i do wyboru dużo serwerów. UUBooster daje Ci połączenie bez opóźnienia i szczególnie przydaje się, gdy dużo osób używa u Ciebie w domu internetu w tym samym momencie. Program po prostu stabilizuje Twoje połączenie, żeby Twój ping nie skakał randomowo z Twoich pięćdziesięciu do jakiegoś tysiąca czy dwóch. Ok, więc pokażę Wam na szybko, jak to wygląda. Tutaj jest mój normalny ping, loguję się na UUBoostera, wybieram grę i serwer i sprawdźmy, co się dzieje w grze. No i ping całkiem spoko się zmniejszył. Także jak coś, zostawiam link do UUBoostera w opisie, zajrzyj i zmniejsz sobie lekko ping.
Shit on that, mate.
Oh. <laughs> No way that's the best E U player. No fucking way that's the best E U player. Stop. Stop.
Nasze wszystko. Rzucili mnie. Mogę się impulsa rzucić. Chodź za mną, kopaj tu.
Yeah, look here, look here. That's a free kill. Nice.
They're both low. You have floppers. You can stay storm. In, in that box. You should kill him for mats. Nice. You have like seven hundred mats ish. Nice! <gasps> You have floppers, remember. Three floppers.
Ja pierdolę, kurwa, psychopato!
Kubik, kurwa, plecy mury, bo ci się wyjebie ktoś zaraz.
Nie wiem, zamurowałem, spokojnie.
Kurwa, tarp po grandzie wszystko potwierane.
Kurwa, on to wygra chyba.
Dawaj Spider-Man, dawaj to, dawaj to. Masz, masz, dawaj, dawaj to. Masz.
Twój stary high ground, zamknij mordę.
No bo chujowo to zrobił, kurwa, od zona powinien.
A, twój debil, debil jesteś, a nie.
Najpierw skolapsować powinien i potem Spider-Manem się
Dobra gra, dobra gra i tak była.
They just tried to jump in. Okay, this guy.
This,
yeah, leave it, leave it.
To the right, to the right, to the right. Dead.
Yeah, nice.
Wait, there's new team, new team, new team, new team.
Yeah, yeah, Nice.
dead, dead, new team.
Yeah. Seven, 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 get above, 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 above.
Yeah.
sixty white, sixty white. Bro, what is going on?
I'm with you, I'm with you,
This is solo, I think. This is solo. Wait, right.
Yeah, he can't build here, he can't build here. Come, come.
I'm in, I'm in. one hundred, one hundred, crack. Dead.
Nice. I can I can I can
Get one, get one. one hundred.
Kill, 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 my god.
Dead.
Dead. Yes.
Play
I'm, I'm dead, I'm dead.
Oh my, get the f out.
I'm playing my life for it.
Yeah. There's a guy on here. We can kill him, he's really bad. Dead. Another guy One three.
One more.
Top three, buddy. Get all kills.
Wait, three. Q, Q Ray? Oh no, no much.
Oh my god.
We are
We got all kills.
nice.
I, I had twenty-one kills.
Nie ma co. Nie no, G G. Unlucky. Unlucky.
Nie dał rady, ale top dwa jeszcze pykło. Nie wiem jak ja to, co tu się stało.
Maybe medkit in zone. Nice. He's above you. Three builds. So much mats. You in the car? Oh. Nice. Good mats. He's going back.
No, one fifty-three!
No.
Oh my god, no!
Nie, nie rusza się, nie. Plecy! Co chuj?
Uciekaj! Tarpuj, tarpuj!
A no ja się nie mogę ruszyć, co chuj tu chodzi?
Buduj, buduj te plecy, ty umiesz budować!
Mam sto procent pakilosa mam, no!
On nie umie budować, uciekaj, Next, ty uciekaj, ty uciekaj, ty uciekniesz.
A u mnie to w ogóle kurwa się, o, różdżka się kurwa teleportuje. Kurwa, chłop mnie, chłop mnie na barana bierze, kurwa.
To.
Co tu się dzieje z tą grą, kurwa, ty? Ja pierdolę.
Uciekaj, uciekaj, ja gram na czas, ja gram na czas.
Ja muszę jak na raczej, ty.
No, no na nic nie gram, no. Ty, no, z kim my gramy?
Kurwa, ale mam sto procent pakilosa, co mogę zrobić?
Nie wiem, z kim gramy, jakimś debilem. Nie rusza nawet, no nie wiem.
Bym was kurwa, dwóch... No.
Ty, plecy trzeba budować, nie? Przydałoby się.
A!
Widzowie, ja mam streama? Okej. Aha! A bo to każdego zlagowało! Ja myślałem, że już nie żyję! Ja myślałem, że nagle zginę!